Do niczego się nie nadaje. Czy aby na pewno? Może to zdanie jednak nie jest prawdziwe. Oczywiście nie zawsze tak o sobie myślimy, że do niczego się nie nadajemy, ale czasami poszukujemy siebie w tym, jak ktoś nas ocenia i szukamy kogoś, kto potwierdzi naszą wartość i wybieramy tak przyjaciół, wybieramy tak znajomych, żeby nam mówili, o ty jesteś dobry, ty całkiem się nadajesz, mu-, mówisz fajne rzeczy, twoje życie jest ciekawe. A Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi do nas, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, abyście szli i przynieśli owoc. Moi drodzy, to jest zupełnie inna perspektywa życia. My nie musimy za-, zasłużyć na to, że Jezus nas wybrał. Nie musimy być szczególni, nie musimy o to zabiegać, nie musimy za tym chodzić. On chce nas wybrać, chce ciebie, chce mnie, żebyśmy byli przy Nim, żebyśmy byli w Jego życiu, żebyśmy właśnie z tego powodu czuli się wyjątkowi. Nie potrzebujemy zasługiwać na Bożą miłość, nie potrzebujemy zasługiwać na obecność Chrystusa w naszym życiu. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy poczuć się wybrani. A to wybranie trochę nas zobowiązuje, a nawet mocno nas zobowiązuje. Zobowiązuje nas do tego, żeby wydawać owoc. Owoc życia z Bogiem, czyli to podobieństwo do Jezusa Chrystusa. Tym owocem jest moje dawanie siebie drugiemu człowiekowi, moje kochanie drugiego człowieka, bycie dla drugiego człowieka, nie tylko dla siebie. Tak więc jesteś wybrany, jesteś wybrana, jesteś kochany, jesteś kochana i nie potrzebujesz na to zasłużyć. Bóg to robi pomimo tego, jacy jesteśmy, jak się zachowujemy.